Jestem, jestem.
No ja mam jeszcze 15 sekund. Teraz się pojawię obok. Aha.
Chodzę.
Jestem głupi, że się na to zgodziłem, ale dobra. Spawn.
Zobaczysz, nie będziesz żałował.
Wiśnia, pedagog ci nie mówił, że umieranie w grach nie jest złe?
Please wait.
U nas mówią, że nie wolno zabijać w grach.
<laughs>
Od 8 do 18 roku życia.
U was.
No.
Ja tam w ogóle wam pozwalają w grę grać? Kalista, w twoim wieku?
Nie, to <clears throat> tylko pan informatyki tylko logo Komeniusza nas uczy cały czas.
Wieku...
Nieprzerwanie.
Długo miałeś please wait w ogóle?
O matka.
Trochę?
No, trochę miałem, powiem ci. Gdzieś z 30 sekund pewnie. Nie przesadzając.
No ja miałem 59.
Czyżby to znowu wiśnia?
Please wait, wiśnia, a nie spawning. No, a kto inny?
Jestem.
No ja też, kapkę niżej od was, ale jestem jeszcze. Czy już?
O.
O, już jestem.
Widzę was jeszcze. Widzę was, dobra, jestem niżej. Na kucaka łażę jak coś.
A, widzę cię.
No. A ty, Kalisto, się już przelogowałeś?
Prawie.
O kurwa, ale to było trwa.
Idę na dół powoli.
<laughs>
<laughs> Już to jest.
Może byście poczekali na mnie?
No, nie zgubisz się,
No, przecież cały czas czekamy.
Janek.
wiśnie.
Jestem.
Chcesz Makarowa?
Nie, jak ostatnio. Mój zmysł orientacji jest chujowy.
Czy chcesz z Makarowa?
Nie, czy chcesz Makarowa?
A masz magazynek? A nie pojedyncze naboje?
4.
Ale masz magazynek.
Mam 4 magazynki.
O, no to ja poproszę wtedy. Jak masz Makarowa, to ja poproszę. Jak to zrobić, żeby było?
Dobra, jestem.
Proszę bardzo.
Dobra, wypieprzę ten defibrylator.
Proszę bardzo.
O, jak ślicznie.
Proszę bardzo.
Ej, gdzie jesteście?
Proszę bardzo.
O nie, masz tyle? Oż, no rozpieszczasz mnie.
<laughs>
Czekaj, czekaj.
Kto się zbagował?
Ej, masz, co?
Wiśnia. Zbagowałeś się.
Kurwa.
Damage. O, dziękuję tobie, dobry człowieku.
Ma ktoś do CR-ki magazynek?
Nie, ale mam Makarowa.
Nie, nie, nie.
Co to za gracz?
Gdzie?
Tutaj. Hello, man!
Hello. Don't go.
Gdzie?
I don't shoot to you. Stop, man.
Świeżak?
Yeah. I don't kill you. Maybe...
Ale ja go kill you.
Man, maybe you need something.
Nie, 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 nie. No świeżak.
Hello friend, hello friend.
O, bije mnie, bije mnie, będzie chciał mnie znokautować.
Ty.
Kurwa, nie trafiam.
Gdzie on jest?
Bierzcie go. Bierzcie mędę. To Kalisto.
To nie ja, kurde, ja mam spawning 25 sekund, no. Jak ja mógł?
<laughs> No.
Dalej mnie goni?
Wiesz co, coś mi...
Dostał.
Weź, biegnij do mnie, biegnij do mnie, biegnij do mnie.
Postrzeliłem go! Postrzeliłem go! Krwawi.
A kto we mnie jeszcze zdążył strzelić?
Ciacho, biegnij do mnie, biegnij do mnie.
Ciebie?
Nie mogę pod górę biec, bo mnie dogoni.
Ej, poważnie, on sobie tak biega.
Bije mnie cały czas.
A wy jesteście spawnowani
Chodźcie tu szybko.
Tu jestem, tu jestem.
jesteście?
Dobra, lej go.
Kurwa no. Spacerkiem swoim.
Czemu nie strzelaliście w niego? W nogi, kurde, niech leży. Z Makarowa, żeby wykrwawiał się dłużej.
You fucking bitch.
Ty, ale zniknął.
<laughs> Dobry gość. <laughs>
No tak robią.
Może kolegi...
Jak jesteś spawnem, to najszybciej znokautować kogoś. I mu zabrać rzeczy, zanim podniesie się.
No dobra, ale było nas kurwa czterech.
O.
No i co? I tylko i kto poleciał pomóc?
Może po prostu chciał.
Czyli to nie jest friendly server.
Chciał się...
Bardzo dobrze wiedzieć.
Może chciał się po prostu zespawnić w innym miejscu.
Nie wiem, ale jest
Zombie?
totalną mędą.
Czemu nie wyjąłeś jakiegoś pistoletu czy coś, go nie zastrzeliłeś?
Miałem AK, ale jakbym się do niego odwrócił, to miałby dużą szansę mnie w twarz strzelić i znokautować od razu.
No.
To jest tak niebezpieczne, jak ci taki świeży wyskoczy blisko ciebie, a on, wiesz, bez broni biega dużo szybciej ode mnie. I mu łatwo mnie dogonić. Dobra, lecimy. Tylko w drzewka trochę bardziej. Jest. Wszyscy są?
Już ładuję tylko Makarowa.
Ja.
No ja jestem w grze, ale was nie widzę.
Jesteśmy na torach.
Dobra, ja bardziej w drzewkach biegnę.
Gdzie wy jesteście? Na dole? Na górze?
No na dole, na dole, na torach.
Na torach.
Chodźcie do Kamyszewa.
A, na torach!
Do Kamyszowa? Dobra.
No to po co ja na samą górę biegłem?
Ej, kto chce burlap ten?
Czekaj, chyba was widzę, coś biegnie tam na dole. Co
No, nasz
O.
tak szybko biegnie?
czterech nas jest.
To poczekajcie chwilę, no.
No to dawaj.
Czekajcie.
Kto chce burlap na głowę?
Czekamy, czekamy.
Gdzie on jest?
Widzę go, widzę.
Z której strony to jest?
Dobra, ja poczekam tutaj przy torach, przy tym.
Mhm.
A idzie.
We dwóch tam jesteście.
Gracza widzę, gracza, strzelajcie.
Tak, tak.
To ja.
<laughs>
<laughs>
Debilu.
Wiśnia, poważnie.
Hello, man.
<laughs>
Wait, wait, don't go!
Hello! <laughs>
Kurwa, jak jest poważnie.
Lower your weapon, <laughs> bitch.
Lower your weapon.
Do you need something?
Yeah, I need your gear.
Nie, to trzeba tak, wiecie.
Hey, man, with the cup. Wait a second.
Trzeba
<laughs>
I will help you.
tak delikatnie.
Have you got some wine?
You got some wine.
Wait a second.
Or hard alcohol? Nie, on chce mnie bić.
Wait a man!
<laughs> Spadaj, spadaj.
I need food!
Won. O, odwal się, Kalisto.
Do you have something to drink?
O kurwa.
Spadaj.
Ej, patrz, jeszcze macha tymi łapskami perfidnie, no.
Spieprzaj.
Chyba przeprowadzę test balistyczny tego hełmu jeszcze raz.
Dobra, wiecie, że musimy uważać, bo tu cały serwer już prawie pełny jest.
Sprawdźmy, czy ten hełm jest taki mały.
Dobra. <clears throat> Patrz, akurat jak mnie nie było.
Dawaj, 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 chodź.
Mam wijać?
Nie wbijaj.
Cicho, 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 cicho.
Przyglądaj się tam.
Na górze siedzi, czy leży na dachu?
Przyglądaj się.
Leży na dachu.
On gdzieś na wieży jest, wiesz?
Leży na dachu. Dobra.
Co, widzisz go?
Moment. Tak, tak.
Wszedłeś już?
Moment, jestem.
Kurwa. Co on mówi?
Coś o strzelaniu.
Man, there's three of us. We don't really want to shoot you. Kto to strzelał?
To nie ja.
Ja. Chcemy.
Zajebałeś go.
Oczywiście. Będę gadał, nie wiem, z półgłówkiem uzbrojonym. Człowieku. <clears throat> Nie zszedłby.
To mi się podoba w Norbercie.
I told you, mate.
Przestań, ty. Uzbrojony leży, pełne uzbrojenie leży na tym, na dachu i będę dyskutował.
Zajebałeś go, tak?
No oczywiście. Dwa strzały, trzy do... Pierwszy chyba nie trafiony był. Drugi trafiony, trzeci leży na dachu.
Ja usłyszałem jeden strzał i śmierć.
No da.
Uważajcie tam jak coś.
Krwawi. On jeszcze żyje.
Krwawi, krwawi, ale jest... Nie wiem, czy żyje.
Jeszcze żyje. Jeszcze żyje.
To jeden w łeb strzał.
Ja go mogę skuć. Ja go mogę skuć.
To skuj go i ożyw. Będzie ostro.
Skuj go, skuj go. Zdejmijcie z niego rzeczy.
Ja zginął, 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 zginął.
Aha, dobra. Już się nie będę bawił, przestań.
Też on nie.
Jak on by nie był uzbrojony, to ja mogę z nim dyskutować, a jak on leży z bronią na dachu i nie chce zejść, to co ja będę z nim gadał?
Blaze'a miał. Wisia, bierz tą amunicję do Mosina.
Biorę.
Ilu?
1 razy 1 to było pewnie 1, tak?
Jeden i to świeży. Świeży.
Świeży.
Świeży, chodźcie do niego.
To jest stworzenie to razy to daje to, to
Chodźcie, go uratujemy.
Zombie go goni.
razy to daje to. Tak. To razy to daje to.
Hi man!
Easy man, we gonna help you.
To jaką liczbę trzeba pomnożyć przez jaką, żeby wyszło 25?
Wyciągam mojego Makarowa.
No tylko 5.
O kurwa, dostanę.
Razy 5. No to wynik mnożenia wyszło 25.
No dobra, nie zabiję ich z Makarowa.
Kto strzela?
Ja.
Jakowy.
Ewentualnie 6 i 4.
Ale to się przenosi, człowieku. Jeden razy tego, to może być...
Aha, i to się przenosi jeszcze, nie?
Stand still. Macie ten? Bandaż?
Dobra, to może to będzie łatwiej
Ja mam.
O, patrzcie, gościu ma okres.
zrobić.
Boże, wiśnie.
Take the rags. I put it down.
Nie, to jest 2 razy ile, żeby
Już nie można go...
You are bleeding.
wyszło 8? 2 razy 9. Nie, 3 9.
Man, take the Okay.
Wyszło 13.
Nie może być 9.
On wziął swoje.
A jak ci to, jak dodasz
Chyba.
Tak.
to, żebyś miał 3?
Tak.
Take this.
No to musi
Okay. <laughs> Już chciałem powiedzieć, że wziął.
To musi być 3, żeby to było 3.
Ciekawe, skąd jest.
Lady, you have a...
A to przepisuję 3, 1, tak?
A.
Where are you from?
To jest admin.
No bo tu i też przepisuję to. Tak?
No.
Okay.
Czyli tutaj jest, musi być 1, 3.
We are Poland. You need something, food, some such things.
I teraz to razy to musi dać
Niby 3, tak?
Pierwszy raz pomagamy ludziom.
3. Czyli to jest tu wszyściutko.
Do you want food or something to drink or...
no ale to wtedy 3 razy ile, żeby wyszło 18, 3 razy 9.
German. Powiedzieliśmy mu, że jesteśmy Polakami, będzie chciał nas rozstrzelać.
Jak 3 razy 9?
2 razy 9.
Kurwa.
Am, am, gul,
3
Pisz, bo zaraz
gul.
razy 6.
przeprowadzę na tobie masową egzekucję.
Man, you want some food? Or something to drink? Or you need something?
Proszę.
Ale cię śmiesznie w grze słychać, wiesz?
Wiem, wiem, domyślam się. Okej.
Liścia, zrób! <laughs>
<laughs>
Am, am, gul, gul.
Okay, <laughs> you can go if you want.
Am, am, gul, gul.
<laughs>
Am, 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 am. Am, am, am.
No to jest proste, bo 5 plus 8.
Gul, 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 gul. Tak, chcę jeść.
Our friend is crazy, so don't worry.
Ogarniesz, że takie, żeby podstawy wpływają?
<laughs>
No tutaj jest proste. 5 plus 8 mamy
Wiesz, co bym zrobił?
Co?
13.
Kurwa.
Burlap na łeb i skuć.
To jest 1.
Kajdanki mi zniknęły. Ale chuja.
Poważnie?
No.
Skuć go.
Bo jak chciałem skuwać tamtego martwego, to przepadły mi. Wiesz?
A, widzisz.
Skujemy go, skujemy go, skujemy go, proszę.
<laughs>
Nie mam kajdanek.
Ja mam kluczyki.
Wiecie co?
Ja mam kluczyki, ale nie mam kajdanek.
Kurwa, też mam kluczyki. Kluczykami go nie skujesz.
Albo 1, albo
Liście.
Tak troszeczkę tu na boku łażę, żeby nie było tak, że on gdzieś ze znajomymi gra i gada z nimi na TS-ie. Czy coś. Żeby zaraz tu się nie pojawiła jakaś zgraja.
A little gift for you.
1 plus 1.
Here, take this.
5 plus 1, żeby wyszło 11.
Gift from the gods.
No, 11.
<laughs>
To pomnożyć przez to, żeby wyszło 11. Nie ma takiego.
Co jest, kurwa?
Dobra, to co? Spadamy, spadamy dalej. On niech sobie tam łazi. Nie będę go zabijał.
Nie no, bandaża to mu kurwa nie dam.
Dobra. Nie wiem, ja coś jeszcze mam, co mógłbym mu dać.
Ja chciałem go skuć, zobaczyć, co ma. Dobra, widzę go.
Dobra, spadamy.
Ej, co się stanie, jeśli strzelam headshota?
Co?
Posterunek?
We must go now, man. Good luck.
Posterunek?
Tak. Co jest?
Ja pierdolę. Kurwa, Wiśnia, czy ty chcesz zarobić ode mnie kulkę?
Głupi jesteś, czy jaki?
Ja pierdolę.
Musiałeś, naprawdę musiałeś to zrobić.
Nie, no nie musiałem, ale tak wiesz, dawno nikogo nie...
Ale co?
Wyładować głośnik ten.
Man.
Podziwiam, podziwiam. O, jakie ładne widoczki.
Odpoczywamy w ogóle?
Przed samą bramką, znaczy przed ogrodzeniem samym. Przed murkiem, tak.
Kto ci taki ładny plecak znalazł? No powiedz, i czapeczkę, i kurteczkę.
Kamil, Kamil mój wódz.
No.
<laughs>
<laughs> No teraz słuchaj, czy musisz mi znaleźć lepszą broń.
Lepiej AK.
AK lub Mosin, rozumiem.
No.
Dobra, bo MK jakaś.
Tak.
Wiedziałem, że na to czekasz.
A z tego klanu lunetę mi dał.
I o to chodzi, bardzo dobrze.
Ale gówno
Ja mu dałem trochę amunicji. Dobra, tędy, tędy, tędy.
Ja mu też dam SKS-a, tam jeszcze rzuciłem. Nie mam.
Czekajcie, stójcie. Stójcie, stójcie, zombie biegnie. Biegnie do...
Koszar.
Tak, do koszar. W środku jest ktoś w koszarach.
No, jesteś w koszarach.
Dobra, dobra.
Otwarte drzwi są.
Tak, cicho, cicho.
Ale o, ktoś strzelił.
Strzela.
Ale dobra, niech wybiegnie.
Kto to?
Jak wybiegnie, dopiero można strzelać.
Aha, no. Uspokoić się muszę. Dobra, zmieniam kamerę.
Na kuca.
Który budynek? Który koszary?
Po prawej.
Tutaj, po prawej stronie zaraz.
Po prawej.
Tak.
Mhm.
Ten drugi budynek, tak?
Nie wyglądaj, nie wyglądaj, nie tak, ten otwarty, tak, drugi.
Drugi, tak? Tak?
Tak.
To ja idę z drugiej strony.
Dobra.
A to może ci z klanu?
Ty, ktoś leży, ktoś leży, ktoś leży w środku.
W środku?
Tak, chyba snajpi.
Cicho, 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 cicho.
Ale nie, to nie wchodźmy tam. No,
Nie, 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 nie.
Nie, wyszedł, wyszedł, wychodzi,
on będzie miał takie...
Cicho, cicho, dobra. Cicho, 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 cicho.
przegląda drugi pokój.
Cicho, cicho. Dobra. Nie, nie chudźcie, nie chudźcie teraz.
Nie, ja to przykampiłem. Mam lufę skierowaną na wyjście tego koszaru.
Do wyjścia.
A ja go widzę za murem.
Dobra.
Wyszedł.
Wyszedł.
Dobra, dobra, czekajcie.
Idzie do tego pierwszego.
Do drugiego. Zombie, zombie, zombie tu jest, proszę was. Zróbcie coś z tym zombiakiem, bo krwawie.
Gdzie ty jesteś?
Bierzcie, bierzcie ten. Bierzcie, bierzcie siekierę. Ja się bandażuję.
Niedźwiedź, weź go zdejmij. Ja wezmę.
Idę.
Jest w drugim tym.
Ja zdejmę tego, ty typa bierz. Ja już typa...
Dobra.
Dobra.
Czekajcie, to typ tam siedzi w koszarach.
Aha.
Kurwa, kałacha zgubiłem, ja pierdolę. Tap, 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 tap.
Jest w drugim koszarze.
Tak, bieg tam do środka.
Mhm.
Dobra, mam K, AK na razie.
Muszę sprawdzić, co mi...
Ja bym go zdjął tam, kurwa.
Ja też.
Zrobić mu ogier zaporowy i chuj, niech chłopak się...
Dobra, cicho, cicho, cicho jest. Dobra. Zaraz będę w niego pruł.
Teraz, biegnie do ciebie.
Biegnie?
Biegnie, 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 obok ciebie jest, obok ciebie.
Cicho, cicho.
Teraz. Pali cię.
Dobra, rozpieprzony.
Ty, ma dla mnie pistolet, koleś.
Wiesz.
Rozpieprzony. Ile, czekaj, zmarnowałem?
Boże.
Kurwa, zdziwił.
16 naboi mi zostało w tym magazynku jednym.
Ale dostał. O matko jedyna. Tak.
Ale ktoś więcej strzelał oprócz mnie?
Ja jeszcze strzelałem.
Ciekawe, kto zabił.
10 pocisków w niego wsadziłem.
10?
No.
Czekaj, no ja też jakoś.
Ależ to było dobre.